Panowie, idziemy z buta. Siemanko, witamy wszystkich w naszej kuchni i specjalnie dla was, najkochańsi widzowie na świecie, przeprowadzimy największy test cebulkowych chipsów.
Ledwo ci to przez usta przeszło. Najkochańsi widzowie.
Na jednym wdechu.
Jakby,
Vibrato było lekkie.
Na jednym wdechu.
jakby coś go tłumiło, żeby ich nie
T S?
A dawaj, żeby to był twój
docenić.
T S.
rozpoznawalny taki motyw, że ty mówisz, aż masz bezdech. <laughs> I to by było taki twój rozpoznawalny
Na jednym wdechu.
Podoba mi się.
wstęp. <laughs>
Test cebulkowych chipsów, tak. Miał być test serowych chipsów, ale tak to jest, jak się na ostatnią chwilę zbiera chipsy w dziale wideo, a tu trzeba tu taki
Oj, oj, oj.
Sugerujesz, że ktoś się nie przygotował?
sklep odwiedzić, tu, tam widziałem ostatnio, tu jakiś serowy, patrz, kurwa, może kupię. Nie, zostawię to organizatorom. Tu na ostatni dzień chcieli serowe, żadnych nie było, jedna paczka jaka, jakaś, to cebulkowe.
Nie pomogę.
Ja już niech będzie, na siłę, ten odcinek cebulkowe, kurwa, chipsy. Wiadomo, solone, paprykowe i serowe to takie chyba najpopularniejsze, a cebulkowe czy są takie, czy że zasługują powiedzmy na test?
To taki podstawowy smak, nie uważam, że na siłę. Myślę, że tak.
I za, za karę, co zawsze robimy, jak się ktoś nie spisze w dziale? Ruchamy go w dupę.
No kurwa tak! Lecimy kurwa!
Ka- w każdym razie niesmak pozostał, minus wleciał i zaczynamy.
No to wiesz co robić.
Kurwa, ale to śmierdzi.
Jak doceniacie bezdech Robura, ten dzwonek zjebany i to, że montażyści się nie przygotowali, to zostawcie nam suba.
Fajne. Dobrze, że jest ten test, bo się czasami je te chipsy.
Mm, czuję, ale czuję.
Fajne.
Nigdy tak nie czułem.
Wow.
Dzisiaj pierwszy dzień oddycham przez dziurki od piętnastego lutego.
Mm.
Po walce mogłeś?
Nie mogłem.
To czemu od piętnastego?
Dobre bardzo.
Bo walka była... A nie, sorry, kiedy była walka?
Konsystencja.
Od szóstego lutego, sorry. Czyli miesiąc i dwa dni.
Myślałem, że mogłeś przez dziesięć dni i nagle przestałeś i dopiero teraz.
Ja tu czuję oryginalne chipsy. A i nie czujecie tu oryginalności?
Mm.
Nie.
Dlaczego?
A jaka to firma, to ja nie mam pojęcia. Prawda.
Ja mam, tylko teraz tak. Mamy Lejsy Auchan, wiejskie ziemniaczki, Auchan dwa, Lorenz i Pringles.
O! Ja jestem za Auchan dwa albo Auchan.
Ja jestem za wiejskie ziemniaczki.
Kurczę, ja bym dał Lejsa.
Ale jest taka akcja, że rozkminiałem sobie, że każdy będzie pisał, który to. Ale co, po co?
Kurwa, to mogą być.
I przyjdą drugie i co wtedy? To tu się zrobi bajzel.
No.
<laughs> Czyli to nie ma sensu.
Oceny może dawajmy po prostu i sobie uporządkujemy to.
To jest dobry chips, <laughs> ale no tłusty bardzo w chuje i takich nie jem, no ale siedem, siedem bym dał, bo mi tak normalnie to
To są chyba...
siedem też daję.
smakuje.
Dobre chipsy, ale chyba są lepsze cebulkowe.
Ja daję dziewięć.
To są chyba lejsy najprawdziwsze.
Może jebać tą listę.
Też ci się wydaje, że to Lejsy?
Mhm.
Poczekaj.
No.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A po tym dużym będę wiedział na sto.
Też coś takiego mam, no.
W Lidlu są też cebulkowe. A te z Lidla ostatnio solone były fajne. Wczoraj jadłem paprykowe,
No właśnie.
Nie no, ja daję Auchan.
też w miarę fajne były.
Dobre chipsy, tylko że mam nadzieję, że lejsy zapamiętałem, że są lepsze po prostu.
To jest Lay's.
Możemy się dowiedzieć?
Możemy, tylko Saker potrzebuje powiedzieć ocenę.
Mm, dziewięć.
Saker, pamiętasz, jak ostatnio cię myliła intuicja co do chipsów?
No i?
Nie dziś.
I dziś też.
Do.
Nie.
Owca win.
Auchan.
Auchan.
Oszą.
Kurde, jak oni to
Auchan jeden.
Ale
Auchan jeden na
robią?
dobre.
dodatek.
No
Jak oni to robią,
Najlepszy.
gdzie,
Ale dobre.
jebańcy?
kurde, po co tak strzelać? Że Lejs, kurwa, dziewięć to zaraz Lejs, kurwa.
No po co? Bo mamy tu tablicę.
Tego wymaga format, chociażby po to.
Ale po co strzelać od, od razu, że dziewięć to kurwa Lejs ma być? Co oni są jakimiś kurwa królami chipsów?
No.
Trochę tak.
No raczej.
Trochę są.
Właśnie lider.
No właśnie kurwa nie są, bo testowaliśmy solone i też nie było.
<laughs> Dosłownie są.
Na papierze po prostu,
A wy dalej.
Ale wysoko byłem.
tak?
Są, są, dalej są, są.
Na papierze są.
Kolejny smak.
Co dalej jest?
Dawaj.
Udało im się.
Oj, wyblakłe już to widzę, że są te lejsiki takie.
O, Lay's jak chuj.
No ale ty hejtujesz te lejsy w ogóle.
Blade lejsy, no blade. Bo one są blade robią.
Robur ogólnie jakiś odpalony. To gierka cię chyba tak nakręciła.
Jak konsystencja?
To są wiejskie ziemniaki.
Też tak myślę. W ogóle po kolorze.
I tyle.
Dużo jest takich przypieczonych w wiejskich ziemniaczkach, nie?
Ja to nawet w markę nie strzelam, bo...
I daję ocenę sześć na dziesięć.
Bo to nie ma sensu. Ale słabe.
Za mało słone.
Tak, ta, ale tamte mi bardziej smakowały.
Mało smaku.
Tak.
Szósteczka też, no.
To ma mało smaku, kurwa? Masz przyorane, człowieku, receptory.
Nie.
Soli ma mniej.
Mało soli, za mało soli.
Soli ma mniej, no.
Ale mało smaku to ma?
Mało.
No.
Wiesz, a
Nie no, kurwa.
Papier.
smak nie oceniasz przez sól?
Ten więcej miał na przykład.
No nie, sól to słoność. A smak to cebulka.
Ale sól ci podkrę- podkręca często dany smak.
Napały, napały są przyprawione, bo jeden bardziej.
Mam wrażenie. Na przykład ziemniak, smak ziemniaka inaczej smakuje ci posolony ziemniak, nie? Czujesz smak ziemniaka lepiej.
Słony jest.
Ten mocniej doprawiony.
Ale smak ziemniaka lepiej czuć.
Kurwa, bardzo dobre. Dla mnie to jest druga dziewiątka. Nie wiem. Ja lubię w ogóle ten smak, nie? Bardzo lubię cebulkę.
Ja daję sześć.
Dawajcie ostateczną odpowiedź, jak wam się wydaje.
Wiejskie ziemniaczki.
Wiejskie ziemniaki.
Lejsy.
Lorenz. Ja chciałem powiedzieć...
To są lejsy?
Blade lejsy.
To jest Lay's?
To są lejsy. Specjalnie wam dałem.
Takie twarde?
Ty, sześć na dziesięć daję.
Ej,
Lejsy są takie
Bladziochy.
Lay'sy nie są słone.
twarde?
No jak bladziochy mają takie te.
Czekaj.
Nie jebnąłeś się?
Nie.
Ale bardzo twarde. To nie są jakieś otwarte sprzed dwóch tygodni, kurwa?
Nie. Nie.
Nie wiem, kto do mnie dzwoni.
No i bar- bardzo się cieszę, że tak jest.
Szok. Robur wiedział i specjalnie szóstkę.
Ale se serio, trzeba ich wyjebać z pozycji lidera w głowie.
Dobra. Kolejny smaczek.
No.
Ej, nie sądziłem, że tak lejsy smakują. Tak smakują.
A ja, że tak wyglądają i że mają taką twardość. Mi się lejsy kojarzą, że one takie mięciutkie są. A te zwietrzyli i nam dali dwutygodniowe jak chuj, tylko się nie chcą przyznać.
E.
Wiejskie ziemniaczki jak chuj.
O, jakie inne.
To wiejskie ziemniaczki. O, bo ciemne są wiejskie ziemniaczki i mnie zmyliła ciemność lejsów, a to są naprawdę ciemne wiejskie ziemniaczki.
Mhm.
Jak to nie są wiejskie ziemniaczki, to odchodzę z y, kuchni W K.
Ja daję osiem dwa. I daję, i
Pasowałyby.
Dobra, ja zaufam raz Sakerowi.
daję, daję sześć i pół na dziesięć.
Pasowałyby do Auchan dwa.
Yy, mi się bardziej smakują. Ja daję siódemkę. Mi tak jak pierwsze smakowały.
Siedem.
Yy, mają wyrazisty, wyrazisty smak.
Mi trochę bardziej le- pierwsze.
siedem daje. Git, ale lepsze są jeszcze.
No i jak wam się wydaje?
Wiejskie ziemniaczki.
Intuicja Sakera zawodzi czy nie?
Wiejskie, no.
Wiejskie ziemniaczki, saker pozostaje na kuchni W K.
O! Tak widocznie się stało.
Możliwe, że to tu.
Tak widocznie się stało.
Ale bo on pamiętał tą barwę, nie?
Albo po kolei.
Ty tą barwę pamiętałeś. Bardziej nie smak,
Niech leżą byle jak.
Tak, no.
tylko wygląd.
Mówię, tylko to mnie, w sensie i tak bym nie powiedział, że to Lay's, ale one właśnie wyglądały jak te trochę.
No.
Jak nie ma opakowania.
Ale powiem wam, że dupy nie urywają.
Wiesz, no my się przyzwyczailiśmy do nietłustych, nie?
Jak nie jem z paczki. Lorenz.
Ta, Lorenz. O, w oleju Lorenza robione. Ale słabe, co?
Właśnie no. Chciałem powiedzieć, że sama struktura, ale nie dosol-, gdyby dosolili chociaż.
Zaskakująco, że tak słabe, no. Sądzę, że z Pringlesami przegrają mocno.
Tak, serio mało soli.
Mało, mało smaku.
Ja nie lubię dużo soli, a serio słabe.
Kurwa. Ale zauważ, że Lorenz zawsze miał fajne,
O, ten więcej miał.
No Crunchips.
te, ale dużo miał tej soli Lorenz. Ja mam takie wrażenie, pamiętasz kiedyś to na jakimś odcinku to rozkminialiśmy wcześniej, że tak lizaliśmy te Lorensy.
Na pewno?
To już było coś takiego, że charakterystycznie była przyprawa i było sporo tej soli, a
Było.
To może paprykowe miały.
to w ogóle nie ma soli.
Paprykowe miały.
Kurwa. Ej, chwila! To może być Auchan dwa.
Nie.
Tak, bo Auchan ma paczkowane Auchany, ale mają też podróbę yy,
Bo Lorenz ma sól. No.
Takich tych Pringlesów.
Lorenzów.
Ty, to Szą dwa jest, no.
Kurwa, o ja pierdolę, to...
Jak ona się nazywa?
To jest kurwa zbrodnia.
No bo to nie może, niemożliwe, że firma, która robi Crunchips,
No. To jest to.
No.
zrobiła kurwa to.
Nie, dobra, ja daję osiem dwa wtedy.
Tak, tak, sto procent,
To musi być Auchan dwa.
Serio, bo Lorenz by inaczej smakował.
no.
A jak to jest Lorenz, to, to ich obsraliśmy na maksa, nie?
Jeżeli to jest Lorenz, to oznacza, że kurwa i Lay's jest przehypowany dla mnie i Lorenz jest przehypowany.
Tak, cztery.
Pięć.
Pięć.
No, cztery nawet.
Nie chcę tego jeść dalej.
Ostateczna decyzja.
Auchan dwa.
No.
Ja osiem dwa daję też.
No.
Jakby...
Lorenzy.
Kurwa.
Nie, to jest niemożliwe.
Ale słabo, że tak się wyda-, że tak się dzieje.
No jak, kurwa, jak to możliwe? Czyli ten smak słaby
Yeah.
Oni
mają, wiecie?
No.
tam w marketing dużo zainwestowali z tymi, wiesz, jakieś nowe smaki.
To musi być ten smak.
Przyoszczędzili na przyprawach, kurwa.
A i tu zapomnieli, o, o smaku zapomnieli, a tam logo wyjebali na całą paczkę, ale zapomnieli o smaku.
Tak w marketing poszli. Ta. Ej, ale w ogóle chciałbym docenić w tym odcinku, a propos zbesztanych lejsów, ich nową, ich nowe opakowania lejsów z pieca.
Hmm.
Zrobili tak, tak smaczne opakowania, że żadne inne chipsy nie wydają się tak smaczne.
Tak.
Mimo że to są z pieca, to i tak właśnie te wydają się najsmaczniejsze.
Tak, tak.
Jedna rzecz, fajnie, że powiedziałeś o prosto z pieca. Wczoraj jadłem e, śmietanowo-cebulowe są nowe z pieca, bo są, nie, ser, ser,
Są takie Ser z
Ser z cebulą jest.
Ser z cebulką, ser z dymką.
dymką, ser z dymką, no, to, no, no.
Jadłem ser z dymką. Słowo honoru, mniej otłuszczone, ma, mniej tłuszczu mają niż zwykłe, mają lepszą e, teksturę i są smaczniejsze dla mnie niż którekolwiek z tych.
No.
Jakby, jakbyśmy przetestowali prosto z pieca, patrzcie jakie czasy. Według mnie byłyby smaczniejsze niż każde z tych.
Jest, jest tak, no.
I
Nie każdy
No ja jem z pieca same.
serowe mają dobre też.
smak, ale to prawda.
I serowe też lejsy z pieca są zajebiste.
Delikatny ser. Ale uważajcie, delikatny ser.
No delikatne, delikatne.
Cheddar jest kurwa kapeć w chuj.
Tak, cheddar przestrzał, no.
No.
Cheddar przestrzał.
Cheddar jest kapeć w chuj, ale delikatny ser jest rozpierdol.
Mam nadzieję, że będzie na teście, bo nie robimy testu bez lejsów z pieca serowych. Delikatnego sera, bo będą bardzo wysoko.
Bo Robert się delikatnie wkurwi, jakby tego nie było.
No bo ostatnio solone dałem bardzo nisko, co nie?
Będzie drugi minus.
I teraz chcę być sprawiedliwy.
A dwa minusy?
A serowe?
To nie jest plus na pewno u Roberta.
Serowe już mówię, że będą wysoko lejsy z pieca.
Panowie, to, to nie matematyka, dwa minusy u Roberta nie dają plusa.
Doszło...
Nie chcecie dwóch minusów.
Doszło to do naszej informacji.
Dwa minusy chuja dają.
Dokładnie, szybciej.
Dobra, czyli to jest Pringle, Pringles.
Dosłownie.
Już na to wychodzi.
No nie.
Nie.
Nie? Co może być jeszcze?
No jak, no jak Pringles?
Normalne.
A co może być jeszcze?
No są dwa.
A
Chyba że to serio, jak to jest Pringles serio, kurwa jakimś cudem, to odchodzę z kuchni, nie?
To jest to.
Jak to jest Pringles.
Dla mnie oszonówka.
Jak na tanie chipsy w po... No tak, no bo jest, ale w porządku. Kupuję Auchana chipsy, dostaję to, jestem z tym okej.
siedem i dziesięć daję i kurwa, lepiej, bardziej mi smakują niż lejsy. Nie wiem, czemu tak się stało.
Dla mnie siódemeczka.
No, dla mnie lepsze od lejsów.
Daję siedem, siedem, siedem.
To siedem. Ja sześć chyba lejsom dałem.
Ja na równi z wiejskimi.
Tak mi się wydaje.
No, ja też.
No.
Na równi z wiejskimi. Dużo taniej, a tak samo mnie zadowala jak wiejskie.
Poncz ile jaka ocena?
Siedem.
Wiecie, że Auchan jeden kurwa wygra <laughs> chyba?
No, chyba tak. To jest szok.
To były Pringlesy.
Nie.
No nie.
No nie.
<laughs>
Nie.
Nie, nie rób tak.
Ale czuję, że ty tak...
Bo, bo tu wiesz.
Jest taka słaba konkurencja, że czuję, że Pringlesy tu wjadą i rozpierdolą.
No ciekawe.
Do zera.
No to sprawdźmy.
To jest jeden z moich ulubionych smaków chipsów w ogóle. Yy, cebulka. Ale kurwa nie lubię Pringles cebulkowych.
No zobacz, zobacz co się dzieje.
Lubię bardzo dużo Pringles, w ogóle lubię Pringles.
Widać sól.
Ale oni cebulkę robią taką sobie.
Detektor soli mamy wbudowany.
Widać sól.
U nich widać tą sól, no.
O kurwa, ale intensywny smak. Wreszcie czuję, że jem.
Ja czuję samą sól. No to ja czuję samą sól, bardzo
A,
Tylko
słabo czuję smak.
a ja czuję, że coś jem w końcu.
są bardzo słone i taki
Mm.
Czujecie cebulkę? Bo ja nie.
Mhm.
Mhm.
Ja czuję sól i ser.
nie jest wyraźny ten smak. Bardzo przesolone.
Utwierdziłem się, Pringles nie potrafią zrobić zielonej cebulki dobrze.
Ja daję osiem na dziesięć, najlepsze dla mnie chipsy z tego zestawienia.
To jest jedyny ich słaby smak.
E, I są, ale lubię bardzo słone, więc...
Yy, też osiem, bo są bardziej ziarniste.
Jedyny ich słaby smak.
Ja po tych lejsach z pieca już bardziej mnie ciągnie do tego typu chipsów. Te mnie za bardzo i tak zamulają ogólnie, więc dam o punkt więcej. Mimo że te zie- wiejskie ziemniaczki i oszonówki pierwsze yy, też mi smakowały, ale wolę ten typ chipsa po prostu.
W ogóle taki apel ode mnie, jak to ogląda Lay's. Zróbcie z pieca zielona cebulka, no kurwa. Podstawowy smak. Te ogrodowe jakieś, okej, okej. No nie? Ale kurwa, zielona cebulka. Fundament, na którym stawiasz dom, kurwa.
No. No.
Z warzyw, Jakiś tam
No.
Fundament firmy.
barbecue. Fundament to jest papryka i zielona cebulka.
Tak jak energetyka masz klasyk.
Jest papryka. Gdzie jest zielona, gdzie jest zielona cebulka?
No.
Nigdy nie było.
No, ciekawe czemu tak się wydarzyło.
Nie wiem. Kurwa, Chanteler? Te grzybowe?
Mhm.
Są? Nie ma zielonej cebulki? Hej.
Co to kurwa jest Chanteler?
Co to Chanteler?
Chanteler, człowieku, nie wiem.
Mi się kojarzy z piosenką Adele.
Jakiś tak...
Czekaj, jest taka piosenka o, o tym, nie o żyrandolu, tylko jak się nazywa żyrandol tylko w pałacu? Chandelier, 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 poczekaj.
Get something.
Sia, Chandelier.
<laughs>
Dzień dobry, poproszę jedną paczkę Chandelier.
A może ona śpiewa o tych lejsach właśnie.
Może to jest to, kurwa. A to chodzi o żyrandol francuski.
A wszyscy myśleli, że o żyrandolu.
I wykorzystają do, yy, do reklamy teraz dzięki wam.
Ty, wielki, ten test jest takim zawodem trochę dla mnie.
Bardzo dobre.
Nastawiałem się na zajebiste chipsy, bo zawsze lubiłem zieloną cebulkę.
Miały być serowe, nie? Chłopaki.
Tak, tak.
No.
Nie, nie, nie o to chodzi, po prostu, że...
Ogólnie firmy odwrotność też czego się spodziewałeś, nie? Spodziewałeś się, że lejsy rozjebią, nie rozjebały.
No.
I ogólnie taki smak dziwny.
Robur ocena.
Pięć.
No ja dam ósemkę, mi najbardziej smakuje. Mamy wszystkie oceny?
Też ci nie siadły.
Mhm.
Nie, to jest po prostu coś słonego z delikatnym smakiem.
No.
Hmm. Ale nie smakuje
Nie
Dziwię się, że wam tak
wam
jest taki, nie
siada.
bardziej od
jest taki
Mi
lejsów?
konkretny.
Nie
smakuje bardziej od lasu.
Nie.
smakuje wam bardziej od lejsów?
No co ty, ja, nie, ja bym nie powiedział, że to jest zielona cebulka, jakbyś mi to dał.
No dobrze, ale już pomijając ten smak, to zjadłbyś bardziej te lejsy tutaj, czy bardziej te Pringlesy? Jakbyś miał wybrać jeść.
Nie no, lejsy. No i
Jaki mamy tabelę?
No i jak wam się wydaje, jakie chipsiki wygrały?
Moim zdaniem Auchan jeden wygrały.
Wiejskie albo Auchan jeden, no.
Pierwsze i drugie miejsce, w sensie pierwsze miejsce najwyżej Auchan jeden.
No. <laughs>
Drugie miejsce Auchan dwa.
O kurde. Auchan jak wymiata.
I trzecie miejsce Wiejskie Ziemniaczki.
No, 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 no.
Nice. A szkoda, że nie ma tych, na przykład z Lidla. Byłem, byłbym ciekaw ich tego produktu, albo z Biedry.
Dzik w Auchan powinien być, byś kupował najlepsze zielone cebulki razem z dzikiem.
To musimy zrobić większy test, jeszcze większy.
Zestaw.
Większy test.
Większy, i taki tytuł.
Większy, no. Większy, większy.
Większy test, no.
Większy test.
Większy test chipsów.
Nowa seria cała.
No.
No ale dzisiejszy odcinek Auchan.
Z dziesięć.
Zanim zaczniesz pierdolić, że jest niedobre, spróbuj.
Tak.
Bez etykiety, spróbuj.
Nie no, coś, coś wynikło z tego odcinka, no to nie był taki o odcinek.
No.
A Sakra, ty prosiłeś o suby?
Nie?
Tak.
A, to git.
A łapy?
To teraz ty masz łapę.
W imieniu Michała Sakerskiego.
Prosimy o łapy w górę, żeby większy test był.
To łapeczki.
Ej, telefony. Sandra Walczak chyba dobija do stu tysięcy łapek w górę. Jeszcze chyba
Do, tak,
Jeszcze nie ma?
dwa, dwa czy trzy tysiące zabrakło.
tak. Na privie też ludzie pisali do mnie, żeby...
Jeżeli wbijecie te dwa tysiące, to Robur będzie
No.
Kur...
musiał wcielić się w Sandrę Walczak.
No.
Ty sto tysięcy łap w górę, to nie wiem, czy mieliśmy tyle kiedykolwiek.
Dawajcie.
Mieliśmy chyba na kalistenice.
Dobra.
Ostatnie słowo do Robura.
Czy dzwoneczek chyba ty.
Klamrą kompozycyjną zakończyć. Teraz już nie puszczajmy tego. I Robur, ściągasz spodnie i go tam jebiesz, że serowych nie było. <laughs>
Ups.
Nie możemy puścić.
Ojej, sorry.